O! Ho, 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 ho! Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj to jest kolejny odcinek serii Realm Royale. Moi drodzy, jest to moje chyba siódme podejście z tego co dobrze liczę, jeżeli chodzi o nagrywanie em, dzisiaj Realm Royale. E, wyszedł bardzo duży patch i wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że zostały zmienione na pewno mi em, opcje, w sensie ustawienia myszki i tak dalej. Hm. W taki sposób, że muszę je sobie jeszcze raz ustawiać i wiecie, to nie jest, to nie byłby żaden problem. To nie byłby żaden, żadniusieńki problem. Gdyby nie to, że to w jaki sposób patch zmienił dużo w grze, no... A, tu ktoś w ogóle jest. Super. Świetnie. Świetnie. Ło! Bęk! No, nareszcie. Coś siadło, że tak to się mówi, tak? Mm, natomiast tak, patch wprowadził bardzo dużo zmian. Um, zresztą słyszycie, nowe dźwięki, w ogóle nowe, nie wiem, wydaje mi się chyba coś zmienili, nie wiem, ze strzałem. Na pewno wiem, że jest nowa broń, na pewno wiem, że zostały rozbite te wszystkie ratingi e, z jednego wspólnego na pojedyncze, na solo, duo i składy. Um, I to wiem na pewno, że się zmieniło. Eee, ja w tej chwili, żeby was nie skłamać, mam na duo mam diament cztery. Tutaj mam brąza w ogóle. Mało grałem ogólnie solówek, jak się okazuje. Albo po prostu byłem kijowy. To raczej, raczej, raczej to drugie. <laughs> eee, I co jeszcze? Co jeszcze? No i na składach mam chyba golda. Nie, Jezus, to chciałem! No cóż. No cóż. No, a, chodź tu. Dobra, ale uleczymy się w takim razie. Um, także tak w tej chwili mi wygląda właśnie, mówię, odświeżona szata graficzna. Um, zostały, mówię, też poprawione również też inne bugi, jakie występowały e, w grze. Powiem tak, mam nadzieję, że po prostu ta gra będzie się e, rozwijać coraz bardziej i jak najbardziej jestem za tym, tylko strasznie mnie zabolało, w sensie, bo ja na przykład ustawiam sobie myszkę bardziej tak, bardziej pod to, co czuję w, da- w danej grze i bardzo rzadko pamiętam, o, w końcu, e, bardzo rzadko pamiętam e, po prostu, co ja w jakiej grze mam, jakie ustawienia, bo to byłoby troszkę, nie wiem, za dużo liczb, nie zapisuję tego totalnie i nie potrafię, nie, nie potrafię tego mówić z pamięci. Niektórzy być może umią, umieją, um, e, na przykład, nie wiem, do C S A swoje ustawienia podać. Ja tego nie potrafię. Ja mówię, ja bardziej gram na wyczucie, tak jak mi się w danej grze po prostu strzela gra um, i tak dalej, żeby to było jak najbardziej efek-, jak najbardziej efektywne. Eee, no i potem po prostu próbuję, tak? Natomiast e, coś tam był i nie wziął. Mhm. Okej. Okay. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o właśnie tej grę, to zostało mi wszystko wyzerowane i to znowu muszę się przyzwyczajać. <laughs> Znowu muszę coś robić z... Znowu coś muszę robić. Dobra. Wow!
The fog sets in.
O nie, on mnie zabije! Noż ty. Gdzie ty jesteś? O! Ho, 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 ho. Nie, ja cię zdobędę, mordo. Ty do mnie strzelałeś. A ta zniewaga... Gdzie ty jesteś? No! Uff, dobra. Nice. Uff, dobra. Tutaj porobieni. Okej. A, nie mogę na razie tego przerabiać. Dobra, podleczmy się. Za ten czas. Dobra, ten gość jest wyklikany. Budki mam, wszystko mam. Dobra. Czy się zawiesiły po prostu? A nie, tu serio są ludzie. <laughs> O ty! Jak ty? Jak ty? Jakim walonym cudem ona to zrobiła tak? Co? Co? No nie wierzę! Ej, jak? Z czego ty strzelałaś? No to jest... to jest...
No przecież to, co ten typek strzela? Jaki to... Co to jest? Ja pier... <clears throat> Dobra, <clears throat> podchodzimy w takim razie jeszcze raz do, do tego. Miejmy nadzieję, że może tym razem cokolwiek się uda, mm, bo zaczynam się powoli denerwować. Mm, a ja się nie lubię denerwować. Myślę, że mało osób by się zasadniczo denerwować. E, no bo mówię, wprowadzili dość dużo zmian w tym P U B G i nie mam pojęcia, co się tak naprawdę dzieje, bo nie wiem, nie było mi tutaj w sumie ile, przez chwilę, a są już tak potężne zmiany, tyle się już dzieje. Nie jestem w stanie czasami w sumie nawet nadążyć tutaj, nie wiem, z nauką chociażby kurde walonych, nie wiem, jakichś skillu czy czegośkolwiek, no nie wiem, no coś, coś, coś tu się dziwnego stało, nie wiem, lepiej wchodzą te szoty, czy mi się tylko wydaje, czy, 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 no ja nie wiem, ja nie, ja, ja, ja nie wiem. Ja nie wiem, ja mam nadzieję, że nie wiem, może coś tutaj zostanie może poprawione, może to jest bardziej kwestia tego, że znowu zostały mi zmiany, jak już powiedziałem, ustawienia. A może po prostu jestem za wolny, czy coś, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie wkurza mnie to strasznie, że no to, co się w sumie stało, znaczy wkurza mnie to, co się stało na przykład teraz w ostatniej rozgrywce, w sensie ja nie, nie lubię czegoś takiego i nie lubię, jak mówię cały czas w sensie i zaczynam się wkurzać teraz jakieś byle gówno, za przeproszeniem. Także no nie, nie, niedobrze i to właśnie sprawiło Realm Royale. Także dzięki, dzięki. Myślałem, że taka bardziej casualowa gierka, a tu dupa. No cóż. Mm. No cóż. Ale jednak jak się okazuje, nie do końca. O, super. Także, tak. W sensie... O Jezus, jeszcze raz powiem w sensie, a się uderzę, naprawdę. Także w taki sposób właśnie oto mamy sobie tutaj ee, grę, która zrobiła dość duży postęp, mi się na pewno, na pewno nazywa, to trzeba nazwać postępem. Natomiast kwestia wydaje mi się tego, że no, zdenerwowało mnie to, co się w ogóle tam stało w tej ostatniej rozgrywce, że, e, bo gość w sumie był jakby w ten sposób zamrożony i ja wiem, że on też może sobie teoretycznie to nakierować, ale zrobił to w jakiś takim, no nie wiem, może za szybko po prostu dla mnie i tyle. Ech, no ale cóż, dobra. Lecimy w takim razie, class ability i tyle. <laughs> Także świetnie. A... <laughs> um.
No, także fajnie. Yy, I nie, da, nie, nie lubię strasznie właśnie tak, tego typu gierek, w których byłem tu. E, tak. A nie lubię tego typu gierek, w których na przykład nie ma teraz nikogo. Nie uda mi się nikogo teraz zabić i zasadniczo to jestem po prostu już w dupie. O, tam jest zrzut. Pierdziele, idę do zrzutu. Mordo. Idę do zrzutu. Moja jedyna nadzieja dostania jakąkolwiek złotej broni, podejrzewam, w tej grze. Zobaczyć w ogóle złotą broń. Szybko. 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 Mam nadzieję, że te nowe skinki w ogóle do mountów, które będą za niedługo. Złota strzelba. Dobra, weźmy. Weźmy z pinkalami. Bieremy tą złotą strzelbę. Niech będzie. Słyszałem, że podobno ją poprawili. Znaczy znowu ją, najpierw ją przyspieszyli, że jej szybko strzelać, potem znowu ją spowolnili, potem znowu przyspieszyli, potem znowu spowolnili. I tak się człowiek człowiek gubi, zasadniczo nie wie, jak się ma uczyć w sumie grać. I tak w sumie to uczymy się co chwilę w to <laughs> grać, także... O la la! Mhm, mhm, mhm. Czy ja mogę tu jeszcze sobie coś zrobić? Nie. No cóż, ale dobrze, tam mam rzeczy.
The fog sets in.
Ja chyba w ogóle tutaj nie, nie, nie byłem w tych domkach tutaj. Naprawdę? Byłem tu czy nie? A, nie byłem. No świetnie, no dobra, znaczy moja głupota, no ale przynajmniej dzięki temu mamy coś do... U, blink lepszy. Jasne, że się przyda. Teraz ten pokoik. Dobrze, że szybko zgarnęliśmy w sumie lód, bo... Yy, znaczy, przepraszam, zrzut, bo, bo myślę, że byłoby ciężko. Yy, najwyższy czas teraz też zrobić sobie jakąś legendarną część zbroi. Um, myślę, że to byłby bardzo dobry pomysł. Natomiast pozbierajmy sobie jeszcze trochę, żeby mieć coś... No, to już byłem. Co? Jak ja to sprawdzałem? Coś, coś... Przepraszam, zmęczony. Hmm. <laughs> No jak to? Nie wpadło. A, dostałem. No chodź.
No nie! No nie! No nie! <laughs> Jeszcze top siedemnaście w takim jakimś... No nie! Ile? Ile, ile on ma życia? Aha! Aha, bo ma dwie legendarki. No tak, no super. <laughs> Jezus Maria, w ogóle złote... Nie, dobra, mi się już po prostu dochciało. Dobra. Dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za oglądanie. Ja byłem Shepard. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zapraszam do łapkowania w górę. Jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie w ogóle o tym, co się w ogóle stało z tą grą. Eee, mówię, nie wiem, może kwestia jest po prostu tego, żeby się przyzwyczaić i, i nie wiem. No, nie mam tak naprawdę pojęcia w sumie tutaj. No, super. <laughs> Dobra, ale dziękuję wam jeszcze raz w takim razie za oglądanie. Trzymajcie się, no i hejka!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L.